Anna Rogojska, witam Państwa. Rosną nam w Rzeszowie nowoczesne budynki użyteczności publicznej i osiedla mieszkaniowe. Jedne podobają się mieszkańcom, inne niekoniecznie. Te, o których powiemy teraz, zasługują na miano najpiękniejszych.
Zwyciężyły bowiem w konkursie Mister Architektury Podkarpacia. Dziełem architektów z pracowni Archikomp w Rzeszowie są budynki mieszkalne przy ulicy Cegielnianej, które zyskały najwyższe uznanie jury. To już kolejne wyróżnienie dla tych architektów.
Jest to nie pierwsza nagroda. Otrzymaliśmy nagrodę, która była wynikiem konkursu organizowanego w podobnej formule przez SARP. Było to na początku lat 90. Natomiast poza tym bierzemy udział w konkursach ogólnopolskich, najczęściej sami, ale też z zaprzyjaźnioną pracownią ASA i udało nam się uzyskać kilka nagród i pierwszych, i na podium.
Projektuje się tutaj różne obiekty.
Projektujemy praktycznie wszystko, co możemy zrealizować w sensie projektowym. Robimy też budynki użyteczności publicznej, komercyjne, nawet przemysłowe, co wymaga dodatkowych, jakby to powiedzieć, zdolności w sensie możliwości branżowych. Natomiast najmniej w tym momencie realizujemy czy projektujemy budynków jednorodzinnych. Czas projektów budynków jednorodzinnych minął. Ludzie kupują projekty przygotowane wcześniej, katalogowe.
Końcowy efekt pracy architekta zależy od wielu czynników.
Jest to kwestia po pierwsze świadomości inwestora, chęci inwestora, no i nie ma co ukrywać pieniędzy.
Wyróżnienie w tym samym konkursie otrzymali współwłaściciele firmy ST Architekci. Ich dziełem jest m.in. klinika ortopedyczna w Rudnej i salon sprzętu sportowego przy ulicy Słowackiego.
Firma powstała 2,5 roku temu. Została założona przeze mnie i przez mojego wspólnika Macieja Trybusa. Działamy na rynku od tych 2,5 roku. Staramy się robić projekty w różnym zakresie, o różnej funkcji. Są to projekty użyteczności publicznej, są to projekty służby zdrowia, są to wnętrza, są to budynki mieszkalne. Także firma prowadzi pełen zakres usług dotyczących projektowania architektonicznego i urbanistycznego.
Jakie warunki powinien spełniać obiekt, aby zdobył uznanie jury i spodobał się mieszkańcom?
Cała rzecz w projektowaniu polega na tym, aby budynek miał odpowiednie proporcje, aby był dopasowany do otoczenia, ewentualnie kontrastował z tym otoczeniem, aby był funkcjonalny, czyli pełnił funkcję w sposób dobry, funkcję, do której jest przeznaczony. I przy spełnieniu tych różnych warunków Suma tych warunków daje to, że ten budynek jest dobry i ładny.
Nasz rozmówca uważa, że rozwój Rzeszowa wymaga całościowej koncepcji.
Jeśli chodzi o jakość architektury, urbanistykę, no tu jest jeszcze wiele do zrobienia. Są to oczywiście plany znacznie bardziej wymagające większego zaangażowania specjalistów niż tylko sprawy, o których wspomniałem wcześniej. Przede wszystkim musi być wykonany kompleksowy plan rozwoju miasta. Począwszy od rzeczy bardzo pilnych, jak osiedla mieszkaniowe, część przemysłowa, która w mieście też musi być wyznaczona w którymś miejscu, a skończywszy na układzie komunikacyjnym. Ten układ, który jest w mieście, on jest dostosowany do stanu z lat 70. Ulice są poszerzane, natomiast wymaga całokształtu pomysłu na obsługę komunikacyjną. Wiadomo, że jest plan drogi ekspresowej, autostrady, no ale to nie wszystko. Co dalej z miastem, jak ono się będzie rozwijać, w którym kierunku, które tereny będą wykupywane, jak inwestorzy mogą planować swoje inwestycje, no to wszystko musi być przez fachowców uwzględnione.
Coraz więcej inwestorów zwraca uwagę na funkcję reprezentacyjną i to jest pocieszające.
Jest dużo inwestorów młodych, którzy mają troszkę inaczej patrzą na funkcję architektury. Nie tylko ma spełniać funkcję użytkową, to znaczy maksymalnie z każdego metra wyciągniemy każdą złotówkę, tylko ma też spełniać funkcję reprezentacyjną dla inwestora. Ma pełnić jego wizytówkę. Co prawda <clears throat> jeszcze nie powstały w mieście takie centra kulturotwórcze, czyli handel plus jakaś kultura, kina, miejsca do spotkań, zabawy. Tego jeszcze nie ma, ale już budowa Millennium Hall myślę, że w pewnej części zapewni jakąś taką szerszą ofertę dla mieszkańców.